Gdy po raz pierwszy weszłam do klubu fitness Forma i Siła na warszawskim Powiślu, nie spodziewałam się, że coś w moim życiu się zmieni. Szukałam tylko miejsca, gdzie mogłabym w końcu zrzucić kilka kilogramów, odzyskać kontrolę nad ciałem i uciszyć to nieznośne uczucie pustki, które rozlewało się we mnie od miesięcy. Życie po trzydziestce potrafiło zaskoczyć. Nie ma już taryfy ulgowej dla ciała, a samotność potrafiła się przemykać cicho, aż nagle osiadała na ramionach jak ciężki, niewidzialny płaszcz. To tam pierwszy raz go zobaczyłam. Stał przy maszynie do martwego ciągu, plecy wyprostowane, ruchy spokojne, precyzyjne. Miał na sobie czarną, dopasowaną koszulkę z logo klubu i szare, materiałowe spodnie. Jego włosy były srebrne, gęste, spięte z tyłu w krótkiego koka. Wyróżniał się nie tylko sylwetką, która mogłaby zawstydzić niejednego trzydziestolatka, ale i spokojem, który bił z jego ruchów. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, uśmiechnął się krótko. Ten uśmiech miał w sobie coś, co na moment ścisnęło mnie w środku. Natalia? Zapytał, zbliżając się. Głos miał niski, szorstki, z lekką chrypką. Nazywam się Marek. Będę twoim trenerem. Skinęłam głową, próbując ukryć zmieszanie. Nikt mi wcześniej nie wspomniał, że Marek to sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna o spojrzeniu, które prześwietlało na wylot. Myślałam, że będzie ktoś młodszy, powiedziałam nieco zbyt szczerze, zaraz potem żałując tych słów. On tylko uniósł brew. A ja myślałem, że ktoś w twoim wieku będzie bardziej dyplomatyczny, odpowiedział z lekkim uśmiechem. Ale skoro jesteśmy już szczerzy, masz napięte barki, przygarbioną postawę i unikasz patrzenia w lustro. Dobrze trafiłaś. Zajmiemy się tym. To było pierwsze zderzenie, potem przyszły kolejne. Zderzenia nie z jego wiekiem czy wyglądem, ale z tym, jak bardzo potrafił widzieć. Naprawdę widzieć. Treningi odbywały się trzy razy w tygodniu. Początkowo były pełne niewygodnej ciszy, krótkich poleceń i intensywnej pracy. Marek nie był typem trenera, który przyklaskuje każdemu przysiadzie. Był wymagający. Każde powtórzenie musiało być pełne. Każdy ruch świadomy. A jednak z czasem, między komendami napnij brzuch, a powtórnie uciekaj oczami zaczęło dziać się coś, czego nie umiałam jeszcze nazwać. Zaczęłam na niego czekać.
Czekałam na jego dłoń poprawiającą ustawienie moich łopatek, na spojrzenie w lustrze, gdy staliśmy obok siebie podczas rozciągania. Na jego oddech, który czasem czułam zbyt blisko, gdy pomagał mi przy pasie do przysiadów. Był konkretny, czasem surowy, ale w tych krótkich momentach czułam, że nie jestem tylko kolejną klientką z grafiku. Najbardziej lubiłam koniec treningów, gdy światła nad bieżniami gasły, klub pustoszał, a my zostawaliśmy jeszcze na chwilę w sali funkcjonalnej, rozciągając się w ciszy. Znasz to uczucie, powiedział pewnego razu, gdy ciało w końcu cię słucha? Leżałam wtedy na macie, spoglądając w sufit, a jego głos sączył się w moje ucho niczym coś bardziej intymnego niż dotyk. Uczę się go, odparłam, nie patrząc na niego. Ale to trudne. Usiadł obok mnie. Czułam ciepło jego obecności, choć dzieliło nas kilkanaście centymetrów. Nie patrzył na mnie, tylko w przestrzeń przed sobą. Bo w twoim przypadku to nie tylko ciało. Ty się uczysz ufać sobie, komuś, komukolwiek. Nie wiedziałam, co powiedzieć. To, jak blisko trafił, przeraziło mnie bardziej niż setki przysiadów. Ale nie uciekłam wzrokiem. Spojrzałam na niego i wtedy pierwszy raz zobaczyłam w jego oczach coś więcej niż pewność. Zobaczyłam delikatność. Um, mam coś, co chciałbym, żebyś spróbowała, powiedział nagle, podnosząc się i sięgając po czarny worek treningowy. To coś, co robię tylko z osobami, które naprawdę chcą zrozumieć własne ciało. Wyciągnął z torby coś, co wyglądało jak drewniany kij do mobility, obwiązany lnianą taśmą i jeszcze coś, mały pakunek z ziołowym olejem. Co to? Zapytałam, patrząc z niepewnością. Rytuał na zakończenie, odparł, siadając obok mnie. Dotyk i oddech, praca z układem nerwowym, ale musisz mi zaufać. To nie trening siłowy, to coś znacznie subtelniejszego. Nasze spojrzenia znów się spotkały. I choć wszystko we mnie krzyczało uciekaj, moje ciało już podjęło decyzję. Skinęłam lekko głową. Nie powiedział ani słowa. Uklęknął za mną, a ja usiadłam po turecku. Poczułam ciepły olej spływający na moje ramiona, a potem jego dłonie, silne, ale zaskakująco delikatne, rozprowadzające go po karku, łopatkach, kręgosłupie. Każdy jego ruch był powolny, świadomy. Czułam, jak oddech staje się cięższy, jak ciało przestaje walczyć i zaczyna słuchać. A potem poczułam jego dłonie na bokach mojej twarzy, jakby pytał nie słowem, ale dotykiem, czy może wejść jeszcze głębiej. Zamknęłam oczy.
Oddychaj, szepnął tuż przy uchu. I pozwól sobie poczuć. Ten szept pozostał ze mną długo po tym, jak wróciłam do domu. Jego dotyk, zapach olejku, siła ukryta w gestach, które z pozoru były. I po raz pierwszy od dawna czułam, że coś się naprawdę zaczęło. Od tamtego wieczoru nie mogłam przestać myśleć o jego dłoniach. Nie o technice, nie o tym, co tłumaczył, że chodzi o pracę z układem nerwowym czy o uwalnianie napięcia z powięzi. Nie. To było coś zupełnie innego. W jego dotyku było coś niemal ceremonialnego. Jakby każda linia mojego ciała miała dla niego znaczenie, jakby znał je lepiej niż ja sama. Byłam zaskoczona sobą, że nie uciekłam, że nie przerwałam, że nie zareagowałam z dystansem, jaki zwykle przyjmowałam wobec mężczyzn od lat. Ale z Markiem było inaczej. Nie było w nim nic z nachalności czy demonstracyjnej męskości, która krzyczy zamiast słuchać. On po prostu był i słyszał. Treningi zaczęły nabierać nowego wymiaru. Gdy wchodziłam do sali, czułam jego obecność jeszcze, zanim go zobaczyłam. Mój wzrok od razu go szukał, jakby tylko w jego sylwetce, w ruchu jego barków i spokojnych gestach odnajdywał oparcie. Z pozoru nic się nie zmieniło. Nadal robiliśmy rozgrzewkę w ciszy. Nadal korygował moje pozycje z chirurgiczną precyzją, ale między nami pojawiła się warstwa, która nie potrzebowała słów. Czułam, jak moje ciało zaczyna się do niego otwierać. Nie tylko na poziomie fizycznym, choć trudno było nie zauważyć, jak bardzo reaguje na jego dotyk, jak moje plecy same prostują się, gdy staje za mną, jak serce przyspiesza, gdy mówi coś niskim głosem, tuż przy moim uchu, ale też wewnętrznie. Zaczęłam mu opowiadać o sobie, o rozpadzie poprzedniego związku, o tym, jak wyjechałam z Gdańska, bo wszystko tam przypominało mi o tym, co straciłam, o ojcu, który odszedł zanim zdążyłam zadać mu pytania, i o matce, która potrafiła przytulić tylko wzrokiem. Nie komentował, nie oceniał, słuchał. I w tym słuchaniu było coś tak potężnego, że miałam ochotę się rozpłakać czasem bez powodu, po prostu dlatego, że czułam się widziana. Któregoś wieczoru, tuż przed zamknięciem klubu, usiedliśmy razem przy oknie z widokiem na Wisłę. Światła latarni odbijały się w ciemnej tafli wody, a ja trzymałam kubek ziołowej herbaty, którą przyniósł z zaplecza. Siedział blisko, nie za blisko, ale wystarczająco, żebym czuła ciepło jego uda tuż przy moim. Wiesz, że masz bardzo świadome ciało? Zapytał nagle.
Spojrzałam na niego zaskoczona. Świadome? Powtórzyłam. Nie jestem pewna, czy to komplement, czy diagnoza. Uśmiechnął się lekko. Komplement, odparł, ale też ostrzeżenie. Ciało, które czuje za dużo, czasem przejmuje kontrolę nad umysłem. Westchnęłam, nie odrywając wzroku od rzeki. I co wtedy? Wtedy trzeba nauczyć się słuchać i ufać, zwłaszcza sobie. Przez chwilę zapadła cisza, ta znajoma, wygodna cisza, w której nie musiałam nic mówić, bo on i tak rozumiał. Ale tym razem była inna, napięta, jakby pod powierzchnią czaiło się pytanie, które żadne z nas nie miało odwagi wypowiedzieć. W końcu odsunął się lekko i podszedł do półki z akcesoriami treningowymi. Wyciągnął z niej znajomy lniany woreczek, ten sam, z którego ostatnio wyjął olejek. Tym razem jednak wyjął coś jeszcze. Cienką chustę w kolorze ciemnego granatu. Dzisiaj chciałbym ci coś pokazać, powiedział cicho, niemal szeptem. Jeśli chcesz. Nie odpowiedziałam od razu. Patrzyłam na niego długo, mierząc się z pytaniem, którego sama nie umiałam nazwać. Czy mogę mu zaufać? Czy jestem gotowa na to, co może się wydarzyć, jeśli znowu pozwolę mu przekroczyć granicę? Ale to nie była granica przemocy. To była granica emocjonalna, subtelna, jak włos, jak cień między dwoma oddechami. Skinęłam głową. W sali była tylko jedna lampa. Światło było ciepłe, rozproszone, spływało po ścianach jak miód. Usiadłam na macie, a on uklęknął za mną tak jak ostatnim razem. Ale tym razem czułam w nim coś więcej. Pewność, że wie, co robi, i czułość, która nie była udawana. Zamknij oczy, powiedział cicho. I oddychaj tylko wtedy, gdy ja będę oddychał. Poczułam, jak tą chusta delikatnie oplata moje nadgarstki. Nie ciasno, nie krępująco, raczej jakby miała mnie ukorzenić, pomóc mi przestać uciekać. Jego dłonie wróciły do moich ramion. Znów pachniały tą samą mieszanką olejku i ciepła, ale tym razem ich rytm był inny, wolniejszy, głębszy. Jakby chciał zostawić ślad nie tylko na skórze, ale też we wnętrzu. Kiedy dotknął mojej szyi, a jego kciuk przesunął się powoli wzdłuż linii żuchwy, poczułam, jak przez moje ciało przechodzi fala. Nie była gwałtowna, była intymna, prawdziwa. Zadrżałam.
Wszystko dobrze? Zapytał miękko. Tak, odpowiedziałam cicho, ledwo słyszalnie. Po prostu czuję za dużo. Nie odpowiedział. Zamiast tego pochylił się i po raz pierwszy poczułam jego oddech tuż przy karku. Nie dotknął ustami mojej skóry, ale nie musiał. Wystarczyło to zawieszenie, ta milisekunda niepewności, by wiedzieć, że już nigdy nie będę patrzeć na niego tak samo. Gdy trening się skończył, a ja wychodziłam z klubu, na ulicy padał deszcz. Krople biły o kaptur mojego płaszcza, ale ja szłam wolno, nie spiesząc się. W głowie wciąż miałam jego oddech, jego spojrzenie i to jedno zdanie, które powiedział na koniec. Czasem najgłębsze napięcie nie siedzi w mięśniach, siedzi w pragnieniu, którego się boisz. I w tej jednej chwili, pod wilgotnym niebem Warszawy, zrozumiałam, że pragnę go bardziej niż potrafię przyznać nawet przed sobą. Następne dni minęły pod znakiem dziwnej zawiesiny. Nie była to cisza, nie była to też obojętność. Każdy trening, każde wejście do sali, każde zetknięcie spojrzeń z Markiem nosiło w sobie napięcie tak gęste, że można je było niemal dotknąć. Starałam się zachować pozory, mówić normalnie, skupiać się na ćwiczeniach, nie analizować zbyt długo gestów, spojrzeń i powtórzeń, ale ciało nie zapominało. Ciało czekało. Tamta chwila, kiedy siedzieliśmy w sali, a jego dłonie owijały mój kark i barki, tamten półszept, który powędrował wzdłuż kręgosłupa, niczym niewidzialna linia ognia, wszystko to wracało do mnie nocami, kiedy leżałam w ciemności i pozwalałam sobie wreszcie nie być silną. Czasem nie zasypiałam wcale. Przesuwałam palcami po skórze ramienia, próbując odtworzyć jego dotyk, tak świadomy, że aż intymny. To nie był przypadek, nie był też rutynowy element jego warsztatu. To było coś więcej. W poniedziałek przyszłam wcześniej niż zwykle. Na siłowni było jeszcze pusto. Oprócz recepcjonistki nie było nikogo. Ubrałam się w czarne leginsy i prosty sportowy stanik, a włosy związałam w ciasny kok. Chciałam być gotowa. Nie na trening, ale na niego. Marek przyszedł chwilę później. Miał na sobie ciemnoszarą bluzę z kapturem i dresowe spodnie. Zawsze wyglądał tak, jakby nic nie musiał udowadniać. Jakby świat znał już jego siłę i teraz mógł się skupić tylko na tym, by nieść ją innym. Uśmiechnął się krótko na powitanie, ale w jego spojrzeniu było coś głębszego. Coś, co znów rozpaliło pod moją skórą ten niepokój, który jednocześnie przerażał i przyciągał.
Dzisiaj zajmiemy się stabilizacją i kontrolą. Powiedział, jakbyśmy rzeczywiście mieli zamiar po prostu ćwiczyć. Ale nie tylko fizyczną. Nie zapytałam, co miał na myśli. Wiedziałam, że nie chodziło o kor. Zaczęliśmy od oddechu. Siedziałam na macie, nogi skrzyżowane, dłonie na kolanach. On uklęknął naprzeciwko mnie i przez długie minuty po prostu patrzył. Nie w sposób nachalny, nie jak mężczyzna, który pożera wzrokiem, ale jak ktoś, kto już zna każdy szczegół, ale mimo to wciąż chce zobaczyć jeszcze więcej. Zamknij oczy. Jego głos był cichy, niemal niesłyszalny. I skup się na miejscu, w którym kończą się twoje ramiona, a zaczyna niepokój. Zamknęłam oczy. Wdech, wydech, cisza. Po chwili poczułam, jak jego dłoń delikatnie dotyka mojego lewego barku, potem prawego. Nie naciskał, tylko trwał, jakby upewniał się, że ciało słucha, zanim cokolwiek powie. Jego drugą ręką dotknął mostka tuż nad linią biustonosza i przez chwilę nie ruszał się wcale. To tu wszystko się gromadzi, szepnął. Strach, wstyd, pragnienie. Wszystko, czego nie wypowiesz, zostaje tutaj. Nie odpowiedziałam, nie musiałam. Poczułam, jak jego palce powoli przesuwają się wzdłuż moich obojczyków, po linii napiętych mięśni szyi, aż dotarły za uszy, gdzie zatrzymały się na chwilę, wywołując dreszcz. Oddychałam płytko, z trudem łapiąc powietrze. Każdy jego dotyk był jak pytanie, na które odpowiadało tylko moje ciało. Nie miałam w sobie już oporu, nie w tej chwili. Chciałam poczuć więcej. Gdy otworzyłam oczy, spojrzał na mnie długo, uważnie, a potem powiedział coś, co sprawiło, że poczułam, jak grunt usuwa mi się spod stóp. Natalia, muszę cię o coś zapytać i musisz mi odpowiedzieć szczerze. Serce zabiło mi szybciej. Skinęłam głową. Czy ty też to czujesz? Zapytał. Czy to tylko ja? Czas się zatrzymał. Dźwięk wentylatora w sali. Ciche brzęczenie lampy L E D. Szum ulicy za oknem. Wszystko zlało się w jedną, nierzeczywistą mgłę. Tak, wyszeptałam. Czuję to od dawna. Nie uśmiechnął się. Nie przytaknął. Zbliżył się. Jego twarz była teraz bardzo blisko mojej. Czułam jego oddech, powolny, kontrolowany. Nasze czoła niemal się stykały, a ja nie mogłam już dłużej powstrzymywać drżenia rąk. Sięgnął po moją dłoń, ujął ją w obie swoje i przycisnął do swojego serca, które biło mocno, rytmicznie, jakby mówiło: jestem tutaj, nie uciekaj. Chcę, żebyś spróbowała czegoś jeszcze, powiedział cicho.
Ale tylko jeśli mi ufasz. Ufam, odpowiedziałam natychmiast, zaskoczona własną gotowością. Kazał mi położyć się na macie, na brzuchu. Zgasił górne światło, zostawiając tylko jedną, małą lampkę w rogu sali. Pokój pogrążył się w półmroku. Włączył spokojną, ambientową muzykę, której dźwięki wypełniły przestrzeń miękkim, kojącym rytmem. Wrócił z dwoma lnianymi woreczkami, ciepłymi, pachnącymi lawendą i położył je na moich łopatkach. A potem znów sięgnął po olejek. Tym razem był to jaśmin i bergamotka. Zapach przyjemny, ale też odurzający. Jego dłonie zaczęły powoli masować moje plecy, przesuwając się od karku w dół, do lędźwi, z powrotem w górę, na boki. Każdy ruch był przemyślany, świadomy. Nie było w nim pośpiechu, nie było nic z typowej fizjoterapii. To było coś zupełnie innego, coś, co trudno opisać. Jakby mówił do mnie bez słów, przez skórę, przez mięśnie, przez ciepło swojego ciała. Kiedy dotarł do moich boków, jego palce zadrżały lekko. Zatrzymał się, jakby czekał na znak. Nie powiedziałam nic, ale nie musiałam. Przesunął dłonie niżej, a ja wydałam z siebie cichy, urwany oddech, jakby właśnie otworzył we mnie coś, czego od dawna się bałam. Nie całował mnie, nie dotknął żadnego miejsca, które mogłoby złamać zasady, ale w jego dotyku było więcej pożądania niż w tysiącu pocałunków. Kiedy usiadł obok mnie, ja wciąż leżałam, a w mojej głowie panowała cisza. To dopiero początek, powiedział. I jeśli chcesz, możemy to zakończyć, ale jeśli zostaniesz, musisz wiedzieć, że nie będzie już odwrotu. Odwróciłam głowę i spojrzałam na niego. W półmroku wyglądał inaczej. Starszy, bardziej surowy, ale też bardziej prawdziwy. Jego twarz była spokojna, ale w oczach czaiło się to samo napięcie, które od tygodni ścinało mi oddech. Nie chcę odwrotu, powiedziałam powoli. Chcę wiedzieć, co się stanie, jeśli przestanę się bać. I po raz pierwszy uśmiechnął się naprawdę, cicho, niemal z ulgą. W takim razie jutro, po zamknięciu klubu, tylko ty i ja. Skinęłam głową, a kiedy wychodziłam, czułam, jak całe moje ciało drży. Nie ze strachu, ale z oczekiwania. Wiedziałam, że następne spotkanie zmieni wszystko. Wtorek był deszczowy i ciężki. Od rana czułam dziwne napięcie w klatce piersiowej, jakby moje ciało próbowało mnie ostrzec, że coś się wydarzy, ale tym razem nie było we mnie strachu, tylko oczekiwanie. Dzień przeciągał się jak mokry rękaw po kostce brukowej, a zegar w telefonie nie chciał przesunąć się do wieczora.
Pracowałam w kawiarni, gdzie zapach kawy zawsze koił moje zmysły, ale nawet ten aromat wydawał się rozmyty, jakby rzeczywistość czekała, aż wykonam pewien gest, aż podejmę decyzję, która była już dawno podjęta, tylko jeszcze niewypowiedziana. Gdy o dziewiętnastej weszłam do klubu, wszystko było inaczej. Światła były przygaszone, muzyka wyłączona, a na recepcji nie było już nikogo. Marek czekał w sali funkcjonalnej, tej, gdzie wszystko się zaczęło. Siedział na macie, oparty o ścianę, z zamkniętymi oczami i z dłońmi splecionymi luźno na kolanach. Jego twarz była spokojna, ale wokół niego czuć było napięcie, niemal fizyczne, jakby powietrze samo drżało od niewypowiedzianych słów. Zamknęłam za sobą drzwi. Przyszłaś, powiedział cicho, nie otwierając oczu. Tak, odpowiedziałam również szeptem. I nie zamierzam uciekać. Otworzył oczy. Spojrzał na mnie długo, jakby upewniał się, że naprawdę tu jestem, a potem podniósł się z maty i podszedł do mnie wolno, jakby każdy krok był rytuałem. Nie dotknął mnie od razu. Zatrzymał się blisko, tak blisko, że mogłam poczuć jego ciepło. Wierzysz, że to zmieni wszystko? Zapytał. To nie jest tylko chemia, nie chodzi o fascynację. Wiem, co czuję i wiem, co ryzykuję. Marek, wyszeptałam, nie mogąc dłużej wytrzymać napięcia. Ja też wiem i jestem gotowa. Pochylił się powoli, niepewnie, jakby do ostatniej chwili chciał się upewnić, że nie zrobi kroku za daleko. Nasze czoła zetknęły się delikatnie, a jego oddech przeszył moją skórę falą gorąca. Zamknęłam oczy, czując, jak moje ciało mimowolnie przesuwa się ku niemu, jakby przez te wszystkie miesiące uczyło się właśnie tego ruchu. Jak dotknąć, by nie zranić, jak przyjąć bliskość, nie raniąc siebie. I wtedy jego usta musnęły moje. Najpierw lekko jak tchnienie, potem mocniej z całą tą emocjonalną lawiną, która zbierała się w nas od tygodni, miesiącami narastała, kipiała w spojrzeniach, w niedokończonych zdaniach, w dotyku dłoni na ramieniu. Jego pocałunek był cichy, ale niosący ciężar wyznania. Nie było w nim pośpiechu, nie było też żadnej asekuracji. To był gest człowieka, który wie, że właśnie przekracza granicę, nie fizyczną, ale emocjonalną. I ja też ją przekraczałam.
Moje dłonie uniosły się mimowolnie, spoczywając na jego piersi. Czułam bicie jego serca, mocne i nieregularne, jakby nawet on, ten zawsze opanowany, ten silny, teraz czuł się kruchy. Nasze ciała zetknęły się w prostym, ale głębokim uścisku, niczym dwie żywiołowe siły, które wreszcie się spotkały. Ciepło jego skóry przenikało mnie, niosąc ukojenie i burzę jednocześnie. Nie wiesz, ile razy chciałem to zrobić, szepnął, odrywając się na moment od moich ust. Nie wiesz, ile razy wyobrażałam sobie, że to robisz, odpowiedziałam z gorzkim uśmiechem, czując, że łzy zbierają mi się pod powiekami. Przytulił mnie wtedy. Nie jak trener, nie jak znajomy, ale jak mężczyzna, który wie, że w jego ramionach spoczywa coś kruchego, coś ważnego. Trwałam w tym uścisku jak w azylu, jakby cały świat zniknął i zostało tylko to. Nasza decyzja, nasz wybór, nasz pocałunek. Usiedliśmy razem na macie, spleceni jak dwoje ludzi, którzy właśnie odkryli w sobie coś. Nie było deklaracji, tylko dłonie splątane, tylko usta, które co jakiś czas odnajdywały się w półmroku sali, tylko oddechy, które zaczęły oddychać jednym rytmem. To nie był koniec. To był początek czegoś, czego nie da się już cofnąć. A ja nie chciałam cofać ani sekundy, bo w tym pierwszym prawdziwym pocałunku zrozumiałam wszystko, czego nie potrafiłam wyrazić wcześniej, że jestem gotowa, by pozwolić sobie na miłość, która przyszła niespodziewanie, wbrew wszystkim zasadom, ale dokładnie wtedy, kiedy byłam gotowa na